Tak Małgorzata Socha odejdzie z Wspólnej. Zostawiła sobie furtkę. Małgorzata Socha kilka tygodni temu ogłosiła na łamach Faktu, że odchodzi z serialu Na Wspólnej. Do tej pory wszyscy myśleli, że jej bohaterka Zuza umrze w wyniku obrażeń, jakich doznała w wypadku samochodowym. Tak się jednak nie stało. Wiemy, jak Zuza zniknie z serialu. Okazuje się, że została spełniona ważna prośba Małgorzaty Sochy. Jak udało się nam ustalić, Zuza dowie się o zdradzie męża, Kazimierz Mazur, i postanowi wyprowadzić się z domu i wyjechać. Małgosia wspólnie z produkcją serialu zdecydowała tak zakończyć swój wątek, żeby mieć otwartą furtkę na powrót do serialu. Socha nie chce definitywnie zamykać sobie drzwi do Na Wspólnej, raczej więc idzie na dłuższy urlop. Możliwe nawet, że w międzyczasie będzie się pojawiać gościnnie, mówi Faktowi osoba z produkcji. Niedawno na naszych łamach Małgorzata Socha mówiła, że po kilkunastu latach grania w Na Wspólnej odchodzi z serialu T V N. Bo potrzebuje więcej czasu dla rodziny, dla mnie było to bardzo trudne i długo się wahałam. Bo byłam bardzo zżyta z produkcją, z aktorami. Poczułam jednak, że muszę zacząć robić coś innego i potrzebuję więcej przestrzeni na życie rodzinne. Musiałam z czegoś zrezygnować, żeby zachować życiowy balans. Nie można mieć wszystkiego, mówiła Socha w rozmowie z Faktem. Praca zawodowa jest dla mnie ważna, ale nie najważniejsza. Rodzina jest na pierwszym miejscu. Poza tym mam poczucie, że gdy nasze życie rodzinne jest stabilne, szczęśliwe, to łatwiej jest nam odnosić sukcesy zawodowe. Możemy wtedy spokojnie skupić się na pracy. Życie to ciągłe kompromisy. Trzeba znaleźć balans, nie można się w niczym zatracić. Mam wrażenie, że kobiety, które rezygnują z życia zawodowego, po jakimś czasie żałują tego. Trzeba zachować we wszystkim umiar, dodawała. Małgorzata Socha już nie ukrywa twarzy swoich dzieci. Jej ostatnie wideo wywołało falę komentarzy. Małgorzata Socha pierwszy raz tak szczerze o trudach macierzyństwa, potrafię krzyknąć.